Wow, jaka fajna nocka. Nocka w Mozambiku. Mhm. I chyba dalej będziemy musieli iść tędy jakoś. Tylko zobaczę, czy coś jest w tej dziupli, czy tam w powalonym drzewie. Aha, to nikogo nie można otworzyć, tak? Wspaniale. Co to za drzwi? Do Mizam Sea. Hmm, chyba tam nie mieliśmy wchodzić. Zobaczmy. Opcje, misje, Gildia Magów, Długi, Manwę. Tak. Aha, czyli mamy iść na to jezioro, co widzieliśmy poprzednio na mapce. Iść na północny wschód. Okej, to już wiemy, gdzie jesteśmy. To na pewno nie, nie jest questowa lokacja. Więc anuluj. Dziennik, zamknij to w końcu. No, dobra. Wow! Ale się wystraszyłem. To weźmy naszego iceballa. Ach. Tak, znowu. No, już prawie zginąłeś. Tak, wspaniale. Odpocznijmy. Tak, wrogowie w pobliżu. Wspaniale. Ile mamy many? szesnaście. Mamy jakieś miksturki? Lewitacja, kameleon, odporność na ogień, osobowość, siła woli, wytrzymałość, to raczej nam się nie przyda. Weźmy chociaż się uzdrówmy tym pierścieniem Fargota. Nie, ten przycisk, ok. Wow, wow, stary, już się zbliżasz do mnie. Jest, zaklęty sztylet, przyzwijmy to. A, sztylet! Dobra, się uzdrówmy. Hmm, niestety raczej za dużo nie mamy. Chociaż, chociaż użyjmy to. Wszystkie wypijmy. Ha! Mocny jest ten sztylet.
To traf go, jakiś krytyk. O, mamy poziom, fajnie. Tylko pewnie zginę. Tak. No to trzeba wczytać. Gdzie ja to miałem save ostatniego? Aha, tutaj. No dobra. Trzeba będzie odpocząć znowu. Do wyzdrowienia. Okej, to jeszcze raz zapiszę. Na wszelki wypadek. Chyba będę musiał częściej zapisywać podczas tej podróży. Dobra, to idziemy. Chyba to kapnę, więc nie będzie problemu. Nie stracicie czasu. Aha, znowu to coś latającego. Trzeba uważać. Otrutka baleny to raczej się nie przyda na to. Aha, atakuje nas. No to weźmy, rzućmy na to. Może to, tylko zajmuje pięć many. Potrzebuję, więc... Ha, trafiłem cię. Ja w sumie nie wiem, czy oszczędzam manę, bo więcej razy rzucam Iceballa niż yy, Fireballa niż Iceballa, więc nie wiem, czy to się w sumie opłaca. Ale zapiszmy i możemy iść dalej. Tylko, ojej, ile tego jest? Weźmy, rzućmy zaklęty sztylet. Wow, uzdrowienie szybko, szybko. Uzdrowienie, gdzie to jest? No rzuć! A! Kurde, coś mi się chyba klawiatura psuje zaraz. Ale na szczęście mamy save'a. Okej, to się uzdrówmy.
Przyzwijmy zaklęty sztylet. Okej. I weźmy może smoczą łuskę. Okej, teraz możemy walczyć. Weźmy najpierw, zużyjmy manę na Iceballa. No już prawie zginąłeś. Okej, się uzdrówmy teraz. Uzdrowienie serca, okej. Dobra. To teraz weźmy odmrożenie. A! Aha, nie mamy many, dobrze. <laughs> Sorry ludziska. Wyjmijmy nasz sztylet i dziabajmy go. No. No traf go! Dobra, wypijmy nasze miksturki zdrowia. Loty trzy. I weźmy może... Wypijmy Flina. Może się przydać na to. Ha! No zgiń! No, zginąłeś. Jeszcze coś mnie atakuje? Dobrze, już nic mnie nie atakuje. To odpoczywamy. Do wyzdrowienia. No i proszę bardzo, mamy drugi poziom. Co nam wzrosło? A, to znaczy jeszcze nam nic nie wzrosło, musimy wybrać. To weźmy, władujmy w inteligencję, żeby mieć więcej many. Okej. Co tam jeszcze? Siła woli. Też można dać. I w sumie jeszcze raz w inteligencję. Okej. A, nie można dwa razy. Okej. <laughs> To weźmy w... Może w siłę, będziemy więcej nosić przynajmniej. Okej. Wow, jakie klimaty, jak na Marsie zupełnie. Dobra, to zapisujemy. I możemy iść dalej. Mapa świata, zobaczmy, tak. W dobrym kierunku idziemy. Super, jakiś robal nas atakuje. Weźmy odmrożenie. Czyli to, co mamy, mieliśmy już wybrane. Haha. Dobrze, zginąłeś. Teraz chyba trzeba iść Molakmar. Chyba nie w tą stronę. Jakoś tędy, tak? W stronę Pelagiadu, dobrze. Okej, zapiszę. Będę miał teraz manię zapisywania. A to do czego drogowskaz? Vivec, Pelagiad. Czyli chyba raczej w tą stronę, tak. Bo tam raczej nam droga nie odpowiada. Tak, nie odpowiada. Dobrze, zginąłeś. Tak, możemy chyba nosić więcej o dziesięć bodajże. Mieliśmy chyba dwieście udźwigu. Okej, to zapiszę po tej arcytrudnej walce. Już chyba nie powinno być teraz tak ciężko. Okej, gdzie my tu jesteśmy? Tędy? Tak, do jeziora mamy dojść. Tylko nie wiem, czy dojdziemy, bo to chyba jakieś znowu potwory i jakieś góry.